Hej, witajcie na kanale Xenoverse Polska. Dzisiaj pokażę Wam, jak odblokować dodatkową sagę Saiyan. Dokładnie sagę legendarnych Saiyan, nie wiem, jak tak to się nazywa, ogólnie krótko mówiąc sagę Bardocka i Brolly'ego. Więc tutaj nie przedłużając, co musimy zdobyć? Yy, chwileczkę. Musimy zdobyć tak ważne przedmioty, jakie są właśnie te odłamki kryształu otchłani czasu. Musimy zdobyć ich pięć, jak widzicie, już mam wszystkie. I jak je zdobywamy? Pierwszy odłamek zdobędziemy po pokonaniu Demigry, co możecie teraz zobaczyć. Po prostu pokonujemy go, wtedy ten pierwszy odłamek nam się po prostu pojawia jako nagroda w, w ostatnim zadaniu, z tym podstawowym. Drugi odłamek otrzymujemy od takiej postaci, która będzie stała niedaleko tam wejścia do, do tego gniazda czasu. Natomiast trzeci, czwarty i piąty odłamek otrzymujemy z zadań równoległych.
ようこそ。
Więc po kolei mówiąc. O, ciekawe. Też swoją drogą, taka ciekawostka. Dwa nowe parallel questy z postaciami z G T. Bardzo ciekawe, dobra. Jeszcze tego nie sprawdzałem, dopiero wszedłem do gry. Nie przedłużając, dobra. Trzeci odłamek otrzymujemy w zadaniu numer czterdzieści dziewięć z Revolta Saiyan. Widzicie, odłamek tutaj numer trzeci, z numerem trzecim. Jego możemy zdobyć tylko w tym zadaniu. Nie możemy, nie, nie ma w żadnym innym zadaniu. Dalej. Czwarty odłamek możemy zdobyć w kilku zadaniach, chyba w trzech albo w czterech. Najlepiej jednak zrobić to w zadaniu e, albo tutaj właśnie czternastym. E, oczywiście te zadania, jeżeli chcemy zdobyć, musimy skończyć wszystko Ultimate Finishem. Jak sobie możecie zobaczyć, e, tutaj macie na niebiesko warunki, jakie musimy spełnić, żeby e, mieć ten Ultimate Finish, czyli to tak zwane ostateczne zakończenie. Tu mamy do trzeciego odłamka. E, teraz czwarty odłamek, czyli to zadanie czternaste, legendarny Super Saiyanin. Albo zadanie osiemnaste, te Wam polecam.
Tego akurat jak widzicie nie robiłem. Nie, nie jestem w stanie wam tego pokazać. No ale myślę, że sobie dacie radę. Jak nie osiemnasty, to czternasty. I ostatni, piąty odłamek, który jest najprościej zdobyć. Po prostu zadanie drugie. Albo jeżeli chcecie jeszcze, to możecie zrobić sobie zadanie z numerem dwadzieścia jeden. Tutaj też możecie odblokować ten odłamek. I to jest tak naprawdę wszystko. Musicie po prostu zdobyć, zdobyć po prostu te pięć odłamków. Trudne? Nie wydaje mi się, ale nie wszyscy to wiedzą. Jak już raz się to zrobi, to po prostu wydaje się, Boże, jakie to było proste, nie? Tylko pamiętajcie o tym, że musicie ukończyć zadanie z tego, co mi wiadomo, Ultimate Finishem, czyli tym ostatecznym zakończeniem, żeby mieć szansę na zdobycie tego odłamka. Nie za każdym razem go zdobędziecie. No ale ta, szan-, ta szansa jest, z tego co ja zauważyłem, jest dużo większa niż, zdo-, niż na zdobycie ostatniej smoczej kuli. I teraz widzicie, co zrobić, jak już odblokujemy, znaczy odblokujemy, jak, jak już mamy te wszystkie pięć odłamków. Nic innego, jak po prostu udajemy się tutaj przy gnieździe czasu do Trunksa i kontynuujemy, tak jakbyśmy kontynuowali pierwszy raz kampanię Patrolu Czasu, e, odblokowujemy zadania e, właśnie z tej dodatkowej sagi. No i to było wszystko. Jeżeli to było dla Was przydatne, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć tutaj kolejne filmiki, subskrybujcie kanał. Ja na pewno pokażę Wam tą sagę, jak ja będę ją przechodził. Więc to tyle. Trzymajcie się. Na razie.